Wiele osób, które trenuje, ma problem z chwytem, że na przykład im się sztanga y, zsuwa z palców, a niektórzy po prostu by chcieli pochodzić po ulicy, podnosić samochody. Także pokażemy, y, jak trenować, jak trenować chwyt, jak właśnie, żeby podnosić y, samochody, ale nie tylko, zresztą można kogoś podnieść też, albo faceta, co kto lubi.
Jak podnieść samochód? <laughs> Dziewczynę?
Y, ale najpierw powiedz, czy w ogóle warto trenować ten chwyt, bo na przykład wiesz, można używać pasków, można używać haków, to dlaczego i czy w ogóle warto jest trenować ten chwyt i właśnie kto powinien go trenować?
Mhm. No przede wszystkim mówimy sobie o tym, że fajnie było, gdybyśmy się rozwijali, że tak powiem, ogólnorozwojowo, symetrycznie i żeby wszystkie nasze aspekty naszego ciała były zajebiście silne, bo jednak tutaj każda słabość, która, bo inaczej dysproporcja w porównaniu do reszty ciała będzie gdzieś tam w pewnym momencie wychodzić. Nieważne, czy to że pominiemy nogi, czy że pominiemy wspomnianą już wcześniej stopę, którą wcześniej całkowicie zaniedbamy, czy chwyt, to może powodować albo jakieś problemy, czy to w treningu siłowym, czy to też na co dzień, gdzie po prostu dysproporcje będą sprawiały jakiś ból, jakieś dysfunkcje, coś będzie nie halo. A druga sprawa, silny chwyt jest jednym z takich indykatorów siłowych. Nie jesteśmy w stanie podnieść przedmiotu, którego nie jesteś w stanie utrzymać. To jest mega ciekawe.
Mhm.
Na przykład jakbyś sobie wziął taki talerz, który byłby idealnie płaski, nie? I po prostu byłby super śliski i chciałbyś go podnieść w taki sposób, on by ci się wyślizgiwał, miałbyś wrażenie, że to waży dwieście kilo.
Tak.
Po prostu byłoby przyspawane i normalnie, wiesz, jak kurde, nie wiem, przyklejone do ziemi.
Mhm.
Także tutaj też im masz mocniejszy chwyt, tym też jesteś trochę silniejszy w innych ruchach. Także jak najbardziej. Chwyt musi być wytrenowany, musi być silny, dodatkowo też wielkie przedramiona, wiadomo, fajnie wyglądają.
Okej. Wiadomo. Ja się gdzieś spotkałem, nie wiem, czy się zgodzisz z tym testem, w sensie, że taki test jakby chwytu, że każdy powinien być w stanie się utrzymać na drążku, w sensie w pełnym zwisie, e, przez minutę.
Wiadomo. Mhm.
Że to jest taki, że ktoś potrafi to zrobić.
Też widziałem na tym, w Mielnie wygraj sto złotych.
E, ale nie, bez, bez takiego kręcenia, tylko taki normalny, wiesz, normalny zwis na drążku, nie?
<laughs> Mhm.
Że to jest taki...
E, wiesz co, nie, nie spotkałem się, ale wiem, że jest róż, dużo różnych takich, e, jak to nazywa, Poliquin był, Poliquin był takim fanem różnych e, testów proporcjonalnych, nie?
Okej. Testów. Mhm.
Że coś powinno być w proporcji tego taki, taki, żeby się rozwijał mniej więcej, mniej więcej równolegle.
Mhm.
Możemy później, ty sprawdzimy później, czy wytrzymamy minutę, dobra?
Dobra.
Ja nie wiem, czy wytrzymam.
Dobra.
Ile ważysz?
sto dwa.
Okej, ja ważę około sto dwadzieścia, to sprawdzimy w takim razie.
No ale to tam właśnie było, że wiesz, że w zależności, w sensie, że masa ciała nie powinna mieć wpływu, nie? No bo im jesteś...
No dobra, no spra- okej, sprawdź, ja jestem ciekawy, jestem mega, mega ciekawy.
Dobra. Dobra, dobra.
Dobra, w każdym razie, jak zwiększyć siłę chwytu?
Najpierw ćwiczenia.
E, ugryzę temat od trochę innej strony. Nie będę pokazywał ćwiczeń, tylko będę pokazywał, jak powinniśmy trenować chwyt, a wy już później sobie sami dobierzecie ćwiczenia. Problemem jest to, że generalnie mamy kilka rodzajów chwytów, w którym trochę innym stopniu są zaangażowane mięśnie przedramion, a większość ludzi ćwiczy cały czas chwyt w taki sposób. To jest chwyt cylindryczny, czyli tak jakbym trzymał cylinder, nie? I większość osób ćwiczy cały czas ten rodzaj chwytu, tylko i wyłącznie.
Nie ma w tym jakby nic złego, ale jest to tylko jeden z kawałków całego tortu, który trzeba było zjeść, żeby rzeczywiście się tym najeść wszystkim. Także pokażę Wam cztery rodzaje chwytu, cztery podstawowe ćwiczenia, jak to robić i później Wy już myślę, że sobie z łatwością dobierzecie pod to jakieś inne ćwiczenia. Wiadomo, najpopularniejszy jest na ten chwyt cylindryczny, czyli to jak trzymamy sztangę, to jak trzymamy drążek, to jak trzymamy ręcznik.
Mhm.
Bardzo dużo osób właśnie robi w taki sposób, że sobie wisi trzymając ręcznik. To wszystko jak najbardziej ma sens, nie? Tylko to myślę bez problemu można znaleźć tam w internecie, więc pokażemy coś innego. Więc pierwszy rodzaj chwytu, to co powiedziałem, chwyt cylindryczny. Nieważne co tutaj będzie, będziemy trzymać, jeżeli zamkniemy sobie chwyt cały, trzymając coś, zaskoczenie cylindrycznego, no to w tym momencie będziemy trenować ten chwyt. E, czy to będzie sztanga, czy to będzie drążek, tak powiedziałem, nie ma to najmniejszego znaczenia, bo cały czas ćwiczymy mięśnie, które biorą udział w bardzo podobnym ruchu. Możemy tutaj jedynie ewentualnie e, robić jakąś wariację na zasadzie różnica grubości drążka, sztangi.
Mhm.
E, świetnie się tutaj sprawdzają takie nakładki fat gripy na przykład, robić martwy ciąg na grubej sztandze, e, podciągać się na fat gripach, bardzo fajnie tutaj wzmacnia to siłę chwytu, a generalnie, generalnie też cały ruch się robi trudniejszy, czyli też idziemy do takiego trochę bardziej zadaniowego potraktowania tego ruchu.
Mhm. Okej. Mhm.
Drugi chwyt, chwyt sferyczny, czyli łapiemy w taki sposób. Może to być hantel, może to być, e, może to być ketel. Jeżeli mamy same ketle, a powiedzmy następny jest już powiedzmy, nie wiem, taki, co by było dosyć ciężko chwycić, to mogę sobie tutaj na przykład łańcuchy jakieś przymontować.
Mhm.
Mogę sobie tu chwycić gumę, przymontować ją do raka i wiesz, podnieść tak, żeby guma ciągnęła tego, ten hantel w dół, nie?
Mhm.
I w zależności od tego, jak chcę ćwiczyć ten chwyt, czy wytrzymałość, czy bardziej siłowo, no to wiadomo, pod to będę dobierał nie powtórzenia tutaj, ale czas pod napięciem, nie? Czyli powiedzmy, jeżeli chcę ćwiczyć hipertroficznie, w hipertrofii powiedzmy fajnie było zbliżyć się do tego upadku mięśniowego, też nie patrzę na czas, tylko patrzę, w którym momencie się zrobi ciężko.
Okej.
Jeżeli chcę poćwiczyć bardziej siłowo, to prosty przelicznik. Jeżeli idę w budowanie siły, nie wiem, robię gdzieś koło trzech, pięciu repów, które mi zajmą jakieś, więc robię dziesięć piętnaście sekund.
dziesięć piętnaście sekund. Okej.
Proste.
Czyli powiedzmy, że tak z pół minuty i, i jak ktoś na przykład jest w stanie pół minuty wytrzymać, to wtedy dokładać ciężaru raczej niż, niż przedłużać.
Będzie okej. Tak. Mhm. Albo wiesz, raz robię, raz robię dziesięć sekund, w inny trening robię trzydzieści sekund.
Mhm.
Też super się sprawdzi, nie?
Okej.
Dobra, mamy chwyt cylindryczny, mamy chwyt sferyczny. Dalej idziemy do chwytu szczypcowego. Czyli jak szczypce po prostu łapię sobie drążek, łapię sobie jakiś krążek i albo z tym idę, mogę zrobić spacer farmera, żeby też trochę było bardziej funkcjonalne i nie było tak nudne, ale po prostu sobie czytam i przeglądam Instagrama na drugim tele-, na drugiej ręce. Także chwyt szczypcowy. I ostatni, mój ulubiony, chwyt hakowy. Wsadzasz sobie palec w dziurkę <laughs> i w taki sposób trzymasz. Czyli po prostu robię z, robię z ręki taki hak, ciach Hop. I podobnie jak wcześniej. Idę, stoję. E, także cztery rodzaje chwytu, przetrenować różny zakres czasu. E, wiadomo,
Ale to ten chwyt, co ostatnio pokazałeś, to by było to samo, że jakbym na przykład wisiał na drążku, ale na palcach?
jeżeli nie miałbyś zamkniętego chwytu, tylko powiedzmy takie coś, tak, jak najbardziej, nie?
Tak, no chodzi mi o tylko... Mhm. Okej.
Czyli też możesz na przykład już samym małpim chwytem trochę inaczej pracować w podciąganiu drążku.
Okej. Czy jak ktoś na przykład nie ma, na przykład nie ma ketli, jak powiedzmy możliwości, tylko chociażby ma drążek, no to może zrobić albo ten cylindryczny pełnym chwytem, albo taki właśnie wisząc na, na palcach.
Mhm. Yy, tak, tylko wiesz, yy, na drążku byłby ten problem, żebyś starał się zamykać ten chwyt, nie?
Mhm.
Czyli tu zobacz, tu będą trochę inne prostowniki, bo to wiesz, prostowniki palców długich, krótkie, tutaj trochę inaczej będą pracować.
Okej. Mhm.
To jest chwyt hakowy, to już nie jest chwyt hakowy, nie?
Okej. Okej.
A na drążku myślę, że, o inaczej, na framudze mógłbyś tak się trzymać, nie?
Mhm.
To już spoko.
Okej.
Czyli jak powiedzmy nie masz drążka, ale masz drzwi, no to już jesteś uratowany.
Okej, super. E, a powiedz mi, co myślisz o takich ćwiczeniach, bo często, zwłaszcza kiedyś, były popularne na przedramiona już stricte, e, wiesz, uginanie na przykład, w-, że wiesz, opierasz dłoń, przedramię o kolano i robisz, y, ugięcia albo wy-, wyprosty, to czy to ćwiczenie w ogóle się do czegoś nadaje?
Mhm. Na przedramię, ok, na chwyt nie, bo tutaj pracujemy nad zginaczami albo prostownikami nadgarstka, a nie palców.
Okej. Okej.
Także tu zupełnie inne mięśnie będą pracować, nie?
Okej. Ale w ogóle te ćwiczenia mają sens, bo mi się zawsze wydawało, że to jest ten, wiesz, że ten ciężar jest na tyle mały, no bo na przykład będzie, wiesz, trzydzieści czterdzieści kilo, że...
Ale... Mhm. Znowu, idzie, idzie, jeżeli będziesz ćwiczył blisko upadku mięśniowego, to to będzie miało sens, znowu, nie?
Okej.
Bo wiesz, równie dobrze mogę znaleźć takie ćwiczenie, że będziesz podnosił rękę i będzie ciężko. Czy to znaczy, że to jest bez sensu ćwiczenie? Robiliśmy ostatnio e, ćwiczenia na stabilizację i co? dziesięć ruchów i było ciężko, a był tylko ciężar Piotrka, nie było w ogóle sztangi.
Mhm.
Czy to ćwiczenie jest bezsensowne? Nie. Po prostu było wystarczająco ciężko dla ciebie, byłeś blisko upadku mięśniowego, więc było ok.
Okej, a właśnie, bo, bo wiadomo, że trenując chwyt i trenując palce, no to te przedramiona też te pracują i będą rosły, nie?
Mhm.
To czy jest sens w ogóle robić właśnie ćwiczenia, wiesz, oddzielnie, powiedzmy na przedramiona, na przykład takie wyprosty, czy wystarczy, że będę robił na przykład ćwiczenia na silny chwyt i to w zupełności wystarczy?
I hmm, jeżeli chcesz potraktować temat trochę bardziej hipertroficznie, to myślę, że jednak gdzieś ten trening przedramion też powinien być, bo znowu tutaj trenujemy głównie dłonie, głównie zginacze, prostowniki palców, a tutaj idziemy w mięśnie, które nam operują nadgarstkami.
Okej.
To są trochę inne ruchy, trochę inne mięśnie, nie?
Okej. Okej.
Ale na przykład myślę, że jeżeli trenujesz chwyt, a do tego później na przykład byś się bawił w trening łap na różnych rodzajach chwytów, wiesz, podchwyt, nadchwyt, to to już by było na tyle kompleksowe, że myślę, że gdzieś ten trening przedramion mógłby iść albo trochę w odstawkę, albo na dalszy priorytet, nie?
Okej. Dobra, to teraz zrobimy test, e, utrzymania na drążku. Czy utrzymamy się przez minutę, e, na drążku?
Dobra.
Mamy, mamy akurat dwa drążki, ja pamiętam, także zobaczymy, kto ma silniejszy chwyt.
Zapomniałem już o tym, no.
<laughs> Po prostu.
No dobra. O, ty patrz. <laughs> Chyba wygram. Coś mi się wydaje.
Jak tam?
Ja luz. A jak z czasem jesteśmy? piętnaście sekund dopiero.
Ojojoj. Teraz na Netflixie jest taki program Wyzwanie stu.
A widziałem.
No, to oni tam wisieli, tylko że wiesz, na przedramionach, nie?
No.
Ale i tak szesnaście minut.
No nie chcę nic mówić, ale tam gruby odpadł pierwszy.
No.
No u mnie już trochę gorzej jest.
No, u mnie też przedramiona mi pompuje.
No, ile mamy?
czterdzieści.
czterdzieści, ty, wytrzymamy, spoko. czterdzieści siedem. Trochę mi się otwiera ten chwyt.
pięć.
Dobra, git.
Dobra robota.
<laughs>
Że mamy silne chwyty, jak na to ile ważymy.
No to możemy robić ten odcinek, bo się znamy.
Tak, także już mamy i przedramiona też mam duże.
Yo. <laughs>
Także jeżeli podobał się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie komentarz. Odsyłam do po więcej takich materiałów do Rafała Podsztanga na YouTubie i widzimy się w następnym odcinku.
Jona.